No. Ile się to trzeba namęczyć, żeby sobie chwilę kijkiem porzucać. To będzie mój pierwszy rzut
Trzeba go nakręcić.
w nowym sezonie. Jest 1 maja, pierwszy rzut
I pierwsza ryba.
i pierwsza ryba. I to nie będzie klątwa pierwszego rzutu. No. Odgłosy lasu nas witają pięknie. No, woda jest dużo brudniejsza niż jesienią.
Dużo, no. Dużo.
A wiesz czemu? Deszcze to wszystko całe z tych górek, z tego wszystkiego las nam zmyły. Ziemię, wszystko do tej wody. Tu deszcz tak padał wiosną, że po prostu wszystko to pospływało. To ty rzuciłeś, czy tam jest po prostu rybka i mój szczupak? Kurczę, teraz nawet jak coś będzie szło za tym, to nie będę widział.
No. Dawno nie było takiej wody.
Takiej wody nie było dawno.
Jest.
Chodź tu, chodź tu. Ja, no jak my zaczynam.
Jest i to chyba będzie miał wymiar.
Ty mi nie mów, że do top 3 już ci się zalicza. Takie małe coś.
No nie wiem, zobaczymy.
I skądś go wyjął mi, powiedz, z tych trzcinki tu.
Przy tym musiał być. Ty centymetr.
Ale ma czy nie?
No tak, zobacz.
Tu go kładź na prawdziwą miarkę, a nie te twoje od miarki jak zwykle z centymetrem za dużo.
Niech ci jest, zabraknie, bo centymetr.
No tam centymetr, już dwóch ewidentnie.
<laughs> O, no, dwa.
Zobacz, no to są właśnie takie poczaplowe, takie kormoranowe rzeczy.
No.
A nie chcę zdjęcia. Śmierdzisz rybą, fajnie. No to muszę ci pogratulować pierwszej ryby w tym roku. Generalnie to już jest drugi dzień majówki. Już jesteśmy po pierwszym dniu. A jeszcze nie przedstawiliśmy zasad rywalizacji w tym roku. W tym roku rywalizujemy w stylu top 3, czyli trzy najdłuższe ryby. Trzy najdłuższe ryby bez względu na gatunek liczą się w naszej rywalizacji. Okoń, szczupak, chyba że złowisz coś innego. Ale to musi być drapieżnik, nie możesz sobie leszcze łowić. To musi być drapieżnik. Teraz jest czas taki, że regulaminy zmieniają się w trakcie, więc wszystkiego się możemy spodziewać. Co wymyślimy. Nie ukrywamy, że już pierwszy dzień zawodów za nami. No ale człowiek zapomniał się przedstawić, zapomniał z tego wyczekiwania na majówkę i na sezon. Jest tyle rzeczy do zrobienia, że zapomnieliśmy po prostu przedstawić tych wszystkich warunków. My jesteśmy w trakcie zawodów cały czas. Jedni są mniej zadowoleni, inni bardziej.
Tak zawsze na zawodach.
Jak zawsze na zawodach. Zobaczymy, do czego nas to doprowadzi.
Nie widzę w tej wodzie.
No widzisz, no woda nas zaskoczyła swoim.
O kurde, ale ty drugi jest piękny.
No to
Ale widziałeś tego za nim? Jeszcze był większy.
nie widziałem. No to trzeba się na okonki przestawić chyba. Będzie, ale ładny, czerwoniutki. No to punktowany pięknie, ale ładny.
O. No.
No i ci powiem, że wygląda zacnie.
Zacnie.
No 35.
No pięć jak nic.
35 ci zaliczam.
Robię sobie fotę.
Do wody, przygotuj się do zdjęcia. A drugi ten za nim jeszcze większy, mówisz?
Większy mi się wydaje.
No, to na razie go do podbieraka, do wody. Drugi?
Też taki piękny.
Człowieku, ty nie miałeś mi takich kłopotów robić.
No co szczupaki nie biorą?
Nie, nie, bardzo dobrze. Ten wariuje. A ja zamiast obok ci rzucać swoim czymś, to ci będę... Ty ten już pod... Ty no. Ty po 40.
Ten jest większy.
Jeszcze większy. Nie wypuszcza. Nie no, ten człowieku ma 40.
Ten jest większy.
Ten ma 4 dychy. Ten ma 40.
No.
41 ci zaliczam nawet.
Jeden, tak jest.
A to 3. No to już masz 35 i 41, no to już masz człowieku 76. No to już jest coś, już jest co gonić. Nie szaleć tam. Ja chyba ten podbierak za źle porobiłem.
Idźcie jeszcze przyprowadzić brata.
Co najmniej. Starszego oczywiście.
No oczywiście.
Piękne. Idzie. Idzie dnem.
Leci.
Może tylko...
Ładnie.
Jak się ruszy, to jest 80. Jest. Jest. Ale jest nie mały. Mierzenie, ważenie i zapisy. <laughs> Dzięki, dzięki. Na łódkę zdecydowanie, jakby się sponsor jakiś znalazł, by chciał nam łódkę kupić.
No, większą.
Większą, to by się przydała, bo
Coś mi się tak ściemniło się.
mamy troszeczkę kłopot. Tak jak mówiłem, 82 będzie miał. Zobacz. Tu do końca.
Cyk.
Do końca jest.
Cyk. I tu go ładnie pokażemy.
81.
No, 8, 2.
2. Dobrze, jeszcze coś tu.
Poszła samiczka.
Papa. No i pięknie. O to chodziło.
Pół dnia za nami, pierwszomajowego. Jacek, podsumuj wyniki.
Wyniki, jak wyniki. Brań mało, ale ryby fajne, jakby nie patrzeć.
Ale ryby konkretne, nie? No, także, że fajnie.
W życiu się nie spodziewałem, że w maju złapię okonia. Jeszcze 40.
Zwłaszcza 1 maja. No.
Także nie jest źle.
No piękne. Pierwszy okoń 35, drugi zaraz obok, tak?
No, 41.
41. I potem mamy szczupaka.
I twój szczupaczek bardzo ładny, 82.
Chudy, bo powytarty widać, tak?
Bo wytarty, widać, widać, że wytarty.
Ale w karku pięknie tak zbudowany. No, szybko coś zjemy
I walczymy dalej.
i walczymy dalej, dopóki pogoda pozwoli.
Może jeszcze coś tam się jutro nie pozwoli.
Jutro nam nie pozwoli pogoda. Takich zapisów, jeżeli chodzi o prognozy deszczowe, jeszcze nie widzieliśmy. Także zobaczymy, jak to się jutro.
One też tam czują, że idzie deszcz.
No teraz w ogóle...
Zawsze przed deszczem nigdy nie brały.
Teraz jeszcze ciśnienie jeszcze spada mocno, nie?
No.
Jutro zacznie się odbudowywać właśnie po tym deszczu. Tam w tym wnęce tego ciśnienia była ta kula deszczu właśnie.
No.
Jak na echo sądzi. No dobra, to na łódce, jak będą brały, się widzimy.
Tak jest.
Jemy.
Nakładam.
Zostaliśmy sami na jeziorze, mimo że wcześniej było trochę więcej łódek. No, ale to świadczy o tym, że spokój na wodzie, spokój pod wodą.
Tak jest, nic nie jest.
Może tam byśmy jeszcze zrobili ten brzeg.
No dobra.
My mamy trochę niestandardowo masy rozłożone, <laughs> ale dalej daje radę.
Ślizg nie wejdzie.
O. I to z samych krzoków.
Samy krzok.
Na końcu chcemy jeszcze robić. No ta. I to może być ładniejszy pewnie. Z samych krzoków. Jestem. Zaraz będę gotów. Uuu. Bardzo ładnie. Chodź, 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 kochany, 70.
Kto by się spodziewał takiego krzoka?
Kto by się spodziewał, a my ich szukamy po jeziorze. 70 jest.
I ważymy go szybko i się będziemy go pozbywać. Bardzo ładny, długa ryba. Do końca, do końca. Robi. Stary 77 ci zaliczam bez problemu. Tu jest 75.
No.
77. A nawet bym ci pod 78 nawet bym chciał podejść, wiesz? Ale nie mogę. Jest tam? Zobacz.
No, tam masz zero, ale... O.
O, jest, jest.
Jest, dobrze.
75, 6, 7. No ja bym 8 ci zaliczył. 78 bym ci zaliczył.
Czyli może iść do wody.
Może, tylko żeby... Ja ci tu lekką przeciwwagę zrobię. Odwróć się, odwróć. Dojdzie, dojdzie. Pojdzie, pojdzie, dojdzie. Poszedł sobie. No i bardzo ładnie. 1 maja za nami.
Tak jest.
No można powiedzieć, że co, ciężko?
No ciężko. Ciężko, bo mało brań.
No wyniki, jakbyśmy podliczyli tabelę, czy wyniki, to fajnie.
No ryby fajne, ale...
Ale jak już wzięły, to dobre. Natomiast brakowało większej ilości brań, żeby ten sezon rozpocząć tak treningowo, nie wczuć się w to wszystko.
Tak, dokładnie.
Pogoda zmienna, to znaczy my dzisiaj akurat mieliśmy pochmurno cały dzień, lekki wiatr. Na końcu się uspokoiło, ale wiemy, co nas jutro czeka, jakie ulewy zapowiadają. Więc chyba dlatego ryby się wyłączyły.
Jutro my chyba nie wypłyniemy.
I jutro tak, jutro chyba będzie dzień gospodarczy, jak to mówią.
Bo cały dzień ma padać.
No dokładnie, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Ale dzisiaj udanie.
Tak, dobry początek też.
Przynajmniej dobrze to wygląda w centymetrach.
No.
No, ale...
No konie ładne, szczupaki też.
No, bardzo ładne okonie. Wszystko zgodnie z tą statystyką, co wiesz, szczupaki, wszystko większe, tak jak mówiliśmy, urosły przez rok.
Tak jest.
No, także zobaczymy. Zobaczymy, jak się majówka skończy. Mamy nadzieję nad wodę jeszcze w majówkę wrócić. Chociaż prognozy pogodowe są różne. Także zobaczymy. Na razie zmęczeni, ale fajnie, fajnie.
Ale zadowoleni.
Tak zawsze.